Pisanki. Wielkanoc kojarzy się przede wszystkim z jajkami. I to wcale nie jest przypadek. W tradycji chrześcijańskiej bowiem jajka są symbolem odradzającego się życia, a w przypadku świąt wielkanocnych zmartwychwstałego Chrystusa. W dawnej Polsce jajka były cennym towarem, a pisankom przypisywano magiczne moce. Dziś do jajek nie przywiązuje się już takiej wagi, ale tradycja malowania pisanek przetrwała i wciąż jest popularna. W zależności od regionu Polski sposób zdobienia jajek jest inny. Na wschodzie i w centrum kraju najpopularniejsze jest zdobienie woskiem. Na jajku za pomocą patyczka lub specjalnego pisaka maluje się wzory woskiem. Po wyschnięciu jajko wkłada się do letniej wody z barwnikiem. Później wystarczy już tylko ostrożnie zdrapać wosk i mamy piękne wzory. Na Śląsku popularne są kraszanki. Na zabarwionym jajku ostrym narzędziem wydrapuje się wzory. Kraszanki są często pokryte bardzo misternymi dekoracjami ze względu na możliwość wydrapania na jajku niemal każdego detalu. Naklejanki najczęściej można spotkać w okolicach Łowicza. Piękne wycinanki z łowickimi wzorami nakleja się na powierzchnię jajka. Podobną techniką wykonuje się oklejanki, z tą różnicą, że na jajka nakleja się koraliki, włóczkę, skrawki materiału i różne inne rzeczy. Zaś pisanki jednokolorowe, bez żadnych wzorów, nazywamy byczkami. Pierwsze pisanki znalezione na ziemiach polskich pochodzą z dziesiątego wieku. Są to skorupy jaj i pisanki wykonane z gliny. Natomiast zapisy o ich cudownych właściwościach można znaleźć w trzynastowiecznych kronikach i żywotach świętych. Kolorowe pisanki stały się nieodłącznym atrybutem polskich obchodów świąt wielkanocnych i są wspaniałą ozdobą koszyczków i świątecznych stołów.